Że podejmujecie, kochani, wszelkie tematy, w tym akurat momencie temat miłości szeroko rozumianej, jak również sięgacie po ambitny i trudny repertuar. Cieszy nas to bardzo, że w ogóle w takiej alternatywie wszystkich różnych innych działań, które nas otaczają, wybieracie coś, co tak uszlachetnia, bo muzyka wszakże uszlachetnia, a również śpiewanie jest taką czynnością, która daje nam bardzo dużo wrażliwości, jako wykonawcom, jak również tym, którzy słuchają. Także w imieniu całego jury, bo przypuszczam, że panowie będą się rwali do mówienia, ale może im nie dam już tego mikrofonu. <laughs> Bardzo serdecznie gratulujemy. Oczywiście wszyscy Państwo zaprezentowaliście się na miarę swoich możliwości, na miarę swoich wrażliwości, odczuć i umiejętności. Życzymy dalszego rozwoju, życzymy dalszych poszukiwań, być może takich swoich ścieżek wokalnych. Jest nam miło, że mogliśmy gościć tutaj u Państwa i podjąć próbę w jakikolwiek sposób lekkiego zweryfikowania Waszych występów i ocenienia, co oczywiście nie świadczy o niczym, bo tak naprawdę przyszłość przed Państwem się rysuje świetlana i życzymy, żeby Wasze głosy rozbrzmiewały w wielu salach koncertowych i podczas różnych wydarzeń artystycznych. Bardzo dziękujemy. Pewnie Pan dyrektor coś powie jeszcze.
Ja jeszcze raz dziękuję. Już teraz zapraszam na 10. edycję, ale pan Ryszard bardzo chce jeszcze zabrać głos.
A nie, wiecie, ja teraz cały czas myślałem, dlaczego nikt po prostu nie wyszedł tak, a wy tu mieliście kreskę narysowaną, że dotąd można, tam nie można.
Tylko
To was nie deprecjonowało, tak? Nie deprymowało? Bardzo, nie? Aha.
Takie są zasady.
Aha, zasady. Do kreski można, do kreski. No tak zawsze było, do kreski. Tak, tak, nie, my to rozumiemy. Słuchajcie, to ja też chciałem wam podziękować, bo ja wcześniej tutaj byłem na festiwalu, na konkursie poetyckim. To tam mam coś do powiedzenia. Tutaj moi koledzy doskonale wiedzą, że nie mam zielonego pojęcia o piosence, bo ja nie umiem śpiewać i już, no. Ale potrafię zobaczyć u kogoś, czy ma duszyczkę, czy nie ma duszyczki. Czy ma coś ze środka wychodzi, ma coś do powiedzenia, czy nie ma coś do powiedzenia. Tutaj bardzo delikatnie staraliśmy się wszystkich was omawiać, bo jeżeli ktoś ma odwagę wyjść na scenę, zaśpiewać, pomijam jak zaśpiewać, to znaczy, że coś tam się w środku dzieje, a to no, o to nam najbardziej chodzi, żeby poruszyć to, co jest w środku, was tam, że wcześniej czy później to coś wylezie. No, jednych wylezie tak, że to zostaną gwiazdami i zrobią doktoraty na przykład, a niektórzy tylko będą prostymi magistrami. No.
Weź coś powiedz, Marcin.
Ja bardzo króciutko w imieniu tutaj jury naszego chciałem podziękować też panu dyrektorowi za zaproszenie, podziękować wam wszystkim za naprawdę wspaniałe występy. Sam gdzieś tam sobie przypominam, że jeszcze niedawno temu też występowałem jako mały chłopak i pamiętam, jaki to był wielki stres dla mnie. I dlatego bardzo mocno wam wszystkim kibicuję. Mam nadzieję, że ktoś z was znajdzie w tej muzycznej drodze swoją przyszłość i serdecznie kibicuję. I może się kiedyś spotkamy zawodowo, gdzieś na scenie. Także czego sobie i wam życzę. Bardzo gratuluję. No.
Dziękujemy bardzo. Teraz odbędzie się rozdanie nagród szkół podstawowych. Tutaj najpierw prosimy panią.
Pierwsze nagrody.
Zaczynamy od wyróżnień szkół podstawowych.
To dobrze, że wzięłam okulary. Wyróżnienie otrzymuje Łukasz Rogalewski.
Łukasz, no hej.
Kolejne wyróżnienie otrzymuje Mateusz Waszkiewicz.
Zapraszamy na scenę Mateusza.
No.
Teraz prosimy pana o wręczenie nagrody.
A. Wiktoria Borowska.
Zapraszamy na scenę Wiktorię. Gratulujemy wyróżnienia.
Proszę bardzo. Uśmiechnij się, to fajna piosenka była.
Dobrze, więc teraz już przechodzimy do miejsc. Teraz zaczniemy od miejsca trzeciego. I uwaga, miejsce trzecie.
Wiktoria Radziwiłł.
Zapraszamy Wiktorię.
O! To już w restauracji, a nie jest.
No i nagle z tamtej strony jest lepszy kąt. No nie, no nie mogę.
Jeszcze momencik, prezent.
Jeszcze tutaj bardzo prosimy chwilę uśmiech do fotografów na pamiątkę.
Ale odwróć statuetkę, no przecież.
Żeby było widać na zdjęciu.
A, to siebie widzi. Szukaj obrazu.
Teraz przechodzimy do drugiego miejsca.
Miejsce drugie zapraszamy Blankę Mirecką.
Serdecznie gratulujemy drugiego miejsca i zapraszamy na scenę.
Spodnie paską. Hej,
I tutaj jeszcze do wspólnego zdjęcia prosimy z jury. O, tu jeszcze pan chce pogratulować. Proszę bardzo. Brak rąk.
jesteś zaskoczona?
To nerwy, spokojnie. Prosimy do zdjęcia. Dziękujemy serdecznie. I uwaga, teraz pierwsze miejsce. Dowiemy się, kto zdobył w szkole podstawowej.
I zapraszamy na scenę Zofię Borowską.
Mark wyjdzie. Jej!
O, nie ma co się dziwić, nie ma co się... Kraina lodu.
Oddaję mu, bo pobije.
Serdecznie gratulujemy. Tu nam laureaci uciekli. Jeszcze raz zapraszamy wszystkich laureatów ze szkół podstawowych do wspólnego zdjęcia.
Laureaci, chodźcie tu na scenę, tak wszyscy teraz mam 5, 5, 9.
I teraz wszystkich laureatów prosimy na scenę do zdjęcia wspólnego.
Wciąć. No ty co? Zasłaniasz?
Zapraszamy. Zapraszamy, zapraszamy, śmiało.
O nie, mam 20%.
Tak, żeby każdego objęło.
Hej.
Uśmiechy prosimy.
Jutro będzie lepiej. To klasówka zawsze.
Super, dziękujemy ślicznie. A teraz będziemy przechodzić do rozdania nagród w kategorii szkoły ponadpodstawowe.
O.
Zaczynamy oczywiście od wyróżnień.
Ciężko było.
Maja Markowska.
Zapraszamy Maję na scenę. Serdecznie gratulujemy.
Brawo, Maja.
Jeszcze uśmiech tutaj do fotografów. Wspólne zdjęcie z jury.
No czuję się przy tobie przystojny.
Super, dziękujemy. Teraz pan dyrektor wyczyta kolejne wyróżnienie.
Wyróżnienie Natalii Nikitiuk.
Zapraszamy na scenę Wiktorię.
Opuściła nas.
Nie ma Wiktorii, nie spodziewała się wyróżnienia. Dobrze, w takim razie przechodzimy do kolejnego wyróżnienia.
A otrzymuje je.
A otrzymuje je Barbara Średnicka.
Zapraszamy Barbarę na scenę. Serdecznie gratulujemy. I oczywiście wspólne pamiątkowe zdjęcie. Prosimy o uśmiech. Super, dziękujemy jeszcze raz.
Małgorzata Sikorska.
Również otrzymuje wyróżnienie. Zapraszamy na scenę. Czy jest z nami?
Nie no.
Nie ma. Dobrze, w takim razie mamy jeszcze kolejne wyróżnienie.
Ja ci go wyczytam. Daria Zdrodowska.
Zapraszamy na scenę Darię. Serdecznie gratulujemy.
Tak, tak.
Patrz, nie bój się.
Dobra.
<laughs> A, dyplom chcesz, no?
Tak, zapraszamy do zdjęcia oczywiście. Prosimy o uśmiech. Dobrze, dziękujemy.
Przed nami ostatnie wyróżnienie w kategorii szkół ponadpodstawowych.
Otrzymuje je Julia Świderska.
Zapraszamy Julię na scenę.
A to ty.
Już do nas idzie Julia.
Chyba się pomyliłem.
Serdecznie gratulujemy. Jeszcze chwilkę do zdjęcia prosimy zostać.
Na ściance.
Pamiątkowe zdjęcie musi być z jury.
Jury.
Super, dziękujemy ślicznie. A teraz przechodzimy już do miejsc. Zaczynamy od miejsca trzeciego.
Chciałem pierwsze przeczytać. Trzecie miejsce zajęła Olga Baranowska.
Serdecznie gratulujemy, zapraszamy po odbiór nagrody.
Olga Baranowska! Także lekko półśredniej.
Uśmiechy.
Maturę masz z głowy.
Super, dziękujemy, jeszcze raz gratulujemy. Teraz będzie ogłoszenie wyniku, kto zajął drugie miejsce.
Szymon Petelczyc.
O!
Gratulujemy, zapraszamy.
Daj wes. Wes se, dyplom.
Gratulujemy serdecznie. Jeszcze zdjęcie wspólne. Dziękujemy serdecznie. I teraz już najważniejsze miejsce, a mianowicie
Tak, poznamy laureata.
To pan dyrektor przeczyta.
Maja Skrodowska. Zapraszamy.
Ty się nie spodziewałem. Dzięki.
Chcielibyśmy jeszcze podziękować naszemu szanownemu jury za pracę w konkursie.
ogromne brawa dla jury. Miało bardzo ciężką pracę.
A które to pierwsze miejsce? Dziękuję. Dziękuję bardzo. No nie. No tak.
I oczywiście jury i pana dyrektora również prosimy do wspólnego zdjęcia. Szerokie uśmiechy i tutaj proszę się tak ścisnąć trochę, żeby wszystkich objęło.
Nas obejmie, ale amnestia.
Super, dziękujemy jeszcze raz.
Dziękujemy. Dziękuję.
Nasz konkurs dobiegł już końca.
Dziękujemy bardzo i
Zapraszamy serdecznie za rok. Ogromne brawa.
Gratulujemy Wam.